Urodziłam się w Porąbce, województwo krakowskie, jedenastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku.
Mhm.
Bielsko-Biała to nasze siedemnaście kilometrów od naszej miejscowości.
I wy u podnóża gór, tak?
Tak. Wioska to była na równinie, całkiem na równinie, ale były takie osady po górach
Mhm. Mhm.
ze wszystkich stron. To były góry, lasy, świerkowe lasy były, a wioska była całkiem na równym, tak? My mieszkali na kolonii, ale całkiem na równym. I no, skończyłam pierwszą klasę przed wojną. Drugą klasę kończyłam już po niemiecku i trzy miesiące do trzeciej żeśmy chodzili, a później już było zabronione Polakom chodzić, tak żeśmy już nie uczyli się. A chodzi o moje dzieciństwo, to miałam bardzo no, smutne, tak można powiedzieć, bo moja mama zmarła w trzydziestym dziewiątym roku, a we wrześniu wojna wybuchła. Także my zostały ze siostrą, siostra ode mnie starsza o sześć lat, to miała trzynaście, prawie czternaście lat, ja miałam osiem niecałe. No to na pewno każdy wie, jakie to było dzieciństwo, nie? Smutne i wojna. Także tatę później zabrali w styczniu, choć nie powinni, bo to małe dzieci zostały. No ale to tak, tak.
W trzydziestym dziewiątym, tak?
Już w czterdziestym roku go zabrali w styczniu do Niemiec, tam był w, w Legnicy, w cegielni, do wypadku, miał wypadek, tam palce miał urwane.
Mhm.
No i później puścili go, chodził jeszcze na takie różne badania, na ten palec i później znowuż go dali do Wadowic. W Wadowicach mieszkali, a dojeżdżali do pracy w Oświęcimiu.
No tam jako robotnicy, nie jako więźnie, tylko jako robotnicy. No i, a my żeśmy były ze siostrą same. Mieliśmy dobrego sąsiada, że nas troszkę tam pilnował, opiekował się. No może nie tak opiekował, ale zawsze się pytał, co my robimy, gdzie my jesteśmy. I tak żeśmy tę wojnę przeżyli.
Druga wojna światowa, tata jeździł do pracy, do Oświęcimia. Czy jak wracał, opowiadał wam o tym, co tam się właśnie działo? Przecież tam nigdy nie.
Nie, nigdy nie opowiadał, chyba może i nie było wolno, na pewno.
Nie.
Nigdy nie opowiadał.
Nie. A po wojnie też nie, nie, nie wspominał?
Nie, myśmy się tam nie pytali, a tak czasem nieraz tam parę słów, ale specjalnie, specjalnie.
Bo właściwie na początku to nikt nie wiedział, że tam jest, są obozy koncentracyjne, nie? Że jest obóz koncentracyjny.
No, to myśmy wiedzieli, że co tam się dzieje.
Ale właśnie skąd wiedzieliście?
Skąd wiedzieli? No z opowiadania gdzieś ktoś powiedział.
Mhm.
A było widać kominy Oświęcimia, było widać, jak do lasu się poszło na grzyby.
Mhm.
To żeśmy patrzyli tam w ten kierunek. To jak się dymiło z kominów, to tak czuć było, że nie szło wytrzymać. Jak ludzie palili, to było bardzo...
Ale wiedzieliście wtedy, że ludzi palą, czy nie? Czy w ogóle nawet do głowy?
Wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, tak.
Tak?
Wiedzieliśmy, co się tam robi.
Mm.
No ale nikt nic nie mówił. Ja miałam dosyć, jak mówiła moja siostra, taki ojciec był po syna do Oświęcimia, pojechał po, po syna, już wyszedł ten, ten swoją karę odsiedział.
Mhm.
I go na wozie wieźli. To nie było nic, tylko kości i skóra. To moja siostra jak to opowiadała, bo ten pan też ich zabrał, nie? Bo to było, do nas było takie Kęty, miasteczko, siedem kilometrów. Kęty, później było Bielsko-Biała. To z tych Kęt jechali, to mówi siostra, że no coś strasznego było. Same kości na człowieku. Młody chłopak był. A czy tam przeżył to później wszystko, czy nie?
Mm.
Ale wyszedł, nie? Pamiętam pierwszy dzień wojny, jaki ten pierwszy dzień był.
Proszę opowiedzieć.
No straszny, na pewno straszny był. Samoloty jak zaczęli jeździć i takie ranni do domu, trzeba było opatrunek, tam siostra robiła, sąsiady. O. Nie wiadomo, gdzie te ludzie uciekali. Uciekali gdzieś, z jakiejś innej wioski. Do nas tam przyszli, no opatrunki zrobili i gdzieś poszli z powrotem. No było straszne ten pierwszy dzień. Tata, pamiętam, się schował na strychu, bo nie chciał. No nie chciał z domu uciekać, no bo nas dwoje, no i gdzie on miał uciekać? No to Także go minęło, a sąsiad poszedł z domu, gdzieś szukał, miesiąc czasu go nie było. Bardzo żeśmy przeżywali tak, no. Bo tata był, nigdzie nie uciekał, to i został. A on poszedł gdzieś, mówi, nie wiadomo gdzie. Miesiąc czasu wrócił. No i tak.
A coś pani wspominała też o sąsiedzie Niemcu. On to był taki mieszkaniec jeszcze przedwojenny, czy...
To o, nie, to, to byli Niemcy, osadnicy, oni przyjechali, ten nasz Niemiec mówił, że on od, z Rumunii, gdzieś tam.
Tak, tak, przywieźli go.
Oni zrobili wysiedlenie w wiosce, powysiedlali polskie rodziny na zachód, gdzie tam do domu gdzieś dwie rodziny, gdzie ktoś miał większe mieszkanie, no to przedzielili i gospodarzyli na tych gospodarkach. A Polacy u nich pracowali, no musieli pracować. Tak moja siostra cały czas pracowała. Jaka tylko praca była na, w roli, no to ona pracowała, że dobry Niemiec był. Nie było tak źle. A ja w domu, no musiałam trochę pilnować to, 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 tamto, a jeszcze z początku ja chodziłam do szkoły, no to też było. A później nie chodziliśmy już do szkoły. Dlatego nie pamiętam już niemieckiej mowy, jeszcze trochę pamiętam, ale tak nie pamiętam już tyle lat.
Bo na co dzień się nie mówi, to tak.
No, no jeszcze jak tak coś, to jeszcze tam rozumiem.
Mhm.
A jeszcze przeżyliśmy powódź, jak myśmy same ze, ze siostrą były.
Mhm.
To było w czterdziestym chyba roku. Tak, bo no, w czterdziestym chyba to, albo w czterdziestym pierwszym, nie pamiętam. Były śniegi takie duże, później zaczęły topnieć gwałtownie w marcu i powódź, a koło naszego domu rzeka płynęła. Tośmy wyprowadzili się z domu tak tam po sąsiedzku, bo groziło nam, że nam dom zabierze.
Razem z wami, nie?
No. Myśmy wszystko wynieśli, co było, aby meble zostały się. Sąsiedzi pilnowali naszego domu, bo taty nie było, nie? Był w Niemczech. I pilnowali naszego domu, że jeżeli będzie się gdzieś tam ta woda podkradać pod dom, no to będą wynosić meble czy coś, ale tak. Ale było nieszczęście, bo dwa domy zabrało w ten czas, tam po sąsiedzku. Woda podmyła i zabrała do...
Mhm. Bo ten potop to taki jest, najpierw delikatny, nie?
No. Ale to też, tośmy przeżyli strasznie w ten czas.
Zdradliwy.
Jeszcze byliśmy w takim domu, <laughs> którzy tam poumierali. Ta Kobieta umarła, mężczyzna umarł i myśmy tam spali. To żeby tak się bały, to pamiętam, jak dziś to było, taki strach. Sąsiad nas pilnował, przychodził, czy się nie boimy, a my zasnęły, a on przyszedł nas obudzić, że tego. A to woda padła, to deszcz nie pada, a to to i przyszedł nam gadać, a my sobie tak, lepiej by nie przyszedł, do rana przespali. No, też było straszne. No i tak było, że musiałam być gospodynią w domu. Miałam osiem dziewięć lat. Musiałam ugotować obiad sobie, siostrze. Siostra pracowała u Niemca, u sąsiada niby pracowała, ale to już jaka tylko praca była, to ona musiała iść.
Mhm. Tak, tak.
A ja w domu, jak to zwykle. Króliki, kury, kozy. Wychowana jestem na kozim mleku i temu tak Pan Bóg mnie trzymie długo.
No tak.
Oj, to ten sekret chyba.
To tak, kozie mleko. A czy dużo na przykład Niemców tam w waszej okolicy było?
W Niemców, Niemców, policja była niemiecka, bardzo dobra policja.
Czy żołnierzy? Mhm.
Ja nie narzekałam na policję niemiecką, bo mnie zawsze za tu szmaty zabrali i po kartki żywnościowe. Nie, bo to u nas w szkole uczyli, że mamy Heil Hitler mówić, nie? No to żeśmy mówili zawsze. I on jak tego, no to czek, tu sobie pomyślał inaczej, ale te Heil Hitler wyciągnął rękę i on był taki bardzo dobry ten, ten komendant.
Ozemie.
Gospodarze te niemieckie też były dobre. Jak pracowali Polacy, to oni, oni tak. Nasz sąsiad też był dobry, ten Niemiec.
I wy nie mieszkałyście razem z tatą, tylko te, w tej miejscowości zostałyście, w której urodziłyście.
Nie. Myśmy tam już w domu mieszkali, gdzie tego, a tata przyjeżdżał, jak już był w Polsce, to przyjeżdżał co tydzień do domu i w poniedziałek znowu jechał do pracy.
Tak.
A co, czym się zajmował?
No, tata, tata kiedyś przed wojną w kamieniołomach, jak tam u nas były takie dwa kamieniołomy, nie wiem, czy ktoś tam, może i nie wiecie, wy młodzi.
Tak. Nie, to właśnie do tego proszę opowiedzieć.
No, tam były takie skały, jak w kopalni węgiel, nie? I tam minowali i później te kamienie układali w kostki, ile ktoś, i tłukli te kamienie, to była bardzo ciężka praca, jak dla mężczyzn.
Mhm.
No ale innych nie było, nie?
No i tak. A tu później w czterdziestym piątym roku przyjechaliśmy jak wszyscy osadnicy na zachód. Tak samo tata z nami, siostra, ja, siostra miała już dwadzieścia lat, ja miałam czternaście. Czy trzy tygodnie, czy dwa tygodnie żeśmy jechali transportem,
Wagonami? Tak?
wagonami tutaj do Witnicy, a z Witnicy nas dopiero furmanki rozwoziły tutaj po wsiach, gdzie kto sobie wybrał.
Mhm.
Także u nas w Tarnowie już nie było gospodarstw takich możliwych, tylko już wszystko takie no, pozajmowane wcześniej, nie? Z Poznańskiego poprzyjeżdżali mężczyźni, pozajmowali budynki, a później jechali po rodziny. My jak żeśmy przyjechali w czterdziestym piątym roku, no to już nie było tak, takich możliwych domków.
Mhm.
No takieśmy zajęli, jakie jeszcze tam były.
A dlaczego wy tu przyjechaliście? Już mieszkaliście w Polsce. Cał, prawda?
No, a przyjechaliśmy, bo to nie było taki wyjazd musowy.
Dlaczego? No właśnie.
Jak to chciał.
Aha.
Tak było i zebrania, że jeżeli ktoś chce, nie ma gdzie mieszkać, czy ma może mieszkanie jakieś tam już gorsze, to może jechać na zachód, tam są gospodarki i może sobie objąć tę gospodarkę.
Mhm. No.
I my żeśmy tak jechali, jechali na cały transport, to bardzo dużo rodzin.
Mhm.
My do Tarnowa dotarli jako dziesięć rodzin. Tata później zmarł, dwa lata, w czterdziestym siódmym tata zmarł, bo był przez wojnę zniszczony w zdrowiu, nie, nie miał już zdrowia. No tak długo nie pożył na tej dobroci na zachodzie. Zmarł w czterdziestym siódmym roku, a siostra wyszła za mąż, ja poszłam do pracy, bo już musiałam w ten czas, już musiałam iść, bo sama na siebie musiałam zapracować, bo siostra już miała swoją rodzinę. No i tak pracowałam do osiemdziesiątego piątego roku w tym domu, na tej swojej gospodarce. Męża już nie było, mąż zmarł w czterdziestym siódmym, siedemdziesiątym siódmym roku. dwadzieścia lat małżeństwa było, nie? I tak wychowałam dzieci, ośmioro dzieci urodziłam, siedmioro wychowałam, jedno zmarło w trzy miesiące. No i tak jakoś sobie dawałam rady, dawałam sobie rady, już dzieci coraz większe. Trochę pomagały, trochę nie, jak to, jak to dzieci. A później poznałam tutaj pana Żołędziewskiego, tak przez przypadek. No i dostałam się tu do Różańska.
To od którego roku jest pani mieszka w Różańsku?
E, od osiemdziesiątego piątego.
Roku.
To przeszło trzydzieści lat.
Tak.
No już jestem tutaj więcej, w Tarnowie czterdzieści lat, a tu już tego zaraz z mężem tutaj żyłam dwadzieścia dziewięć lat. No to zdjęcie to właśnie jak pierwsze ja się poznałam z moim mężem.
O. To tu w Różańsku?
To jest w Tarnowie, to jest mój dom tutaj.
Ach, to w Tar... Mhm.
To w ten czas, a tutaj to Iwonki komunia. To, to jest jeszcze tutaj tak dom wygląda, okna takie były.
Mhm. Tak, tak. Pamiętam ten płot. Jeszcze niedawno był taki, nie?
Mm. No był, do zeszłego roku.
No, chłopaki tu się starają, widzę bardzo.
Także dobrze się skończyło zawsze.
Dobrze się skończyło, właśnie.
Nie?
Dobrze, że jesteśmy.
Nie było tak, bo niektórzy naprawdę przeżyli wojnę i poginęli różnie, nie?
Tak. Tak.
Jeszcze, jeszcze dużo gorzej.
Tak.